Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na trochę inny film niż zazwyczaj. Dzisiaj, słuchajcie, nagrywam film, którego jeszcze wcześniej na swoim kanale nie nagrywałam. Za mną chodził od pewnego czasu, zastanawiałam się, czy jest sens takie filmy nagrywać, czy nie ma sensu, ale pomyślałam, że kurczę, w sumie nic nie ryzykuję i czemu nie, nagram go dzisiaj, zobaczymy po prostu, czy będzie Wam się podobał, czy nie. A o jakim filmie mowa? Znaczy Wy już pewnie trochę wiecie, bo po tytule, tak? Robimy sobie przegląd nowości do ust z Essence, a właściwie może nie cały przegląd, tylko przegląd jednej konkretnej linii. Będąc ostatnio w Hebe, zauważyłam, że pojawiły się trzy nowe odcienie konturówek, a przynajmniej trzy odcienie, których ja nigdy wcześniej nie widziałam, i trzy nowe pomadki z nowym wykończeniem i te pomadki to na sto procent totalne nowości z marki Essence. Kupiłam wszystkie trzy kolory i dzisiaj pokażę Wam, jak prezentują się na ustach. Zobaczymy wykończenie, porównamy sobie kolory, zobaczymy, który jest najładniejszy. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam Was do subskrypcji i oczywiście komentowania, jeżeli tylko macie na to ochotę. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczniemy, kochani, od konturówek. Jeżeli mnie trochę oglądacie, to wiecie, że ja konturówki z Essence bardzo lubię. Mam sporo kolorów, często ich używam i często pokazuję na swoim kanale, bo uważam, że to są jedne z lepszych konturówek w bardzo, słuchajcie, niskiej cenie, bo jedna konturówka kosztuje coś około czterech złotych. Tu Wam napiszę cenę, bo dokładnie nie pamiętam. Co mogę Wam o nich powiedzieć, to przede wszystkim to, że one niestety nie są, słuchajcie, wysuwane, więc musimy je temperować. Natomiast poza tym, że trzeba je po prostu strugać, to moim zdaniem nie mają większych wad. Utrzymują się całkiem długo na moich ustach. Co tu się znowu dzieje? Słuchajcie, to jest po prostu jakaś, yy, jakiś cyrk. Jak nie wiem, yy, jak mnie trochę oglądacie, to zauważyliście, że co ja nagrywam, to w tle dzieją się takie rzeczy. I ogólnie, no to wiecie, mogłabym się ustawić tłem do ściany i nic by się tam nie działo. No ale kto tu robi content? No nie ja bynajmniej, bo po prostu jego zachowania ostatnio i parcie na szkło są wybitne. Kurczę, teraz będzie, że Cię zasłaniam, a ja w sumie nie chcę Cię zasłaniać, ale chciałabym ten film nagrać, bo ja muszę wyjść do pracy, a, e, a nie mam za bardzo czasu. No ale dobra, wracając do tematu konturówek, kot z tyłu będzie robił swoją robotę. Przynajmniej mi wydaje się, że wyszły trzy nowe odcienie, a jeśli nie wyszły trzy nowe odcienie, to mnie poprawcie, bo możliwe, że się mylę, natomiast mam trzy nowe odcienie. I jest to odcień trzysta trzy, trzysta dwa, czterysta dwa, wszystkie są typowymi odcieniami nude. I teraz tak, e, przejdziemy sobie po kolei do tych kolorów, zaraz Wam je pokażę na ustach, ale pokażę gwiazdę tego filmu i w sumie produkt, dla którego nagrywam ten film, czyli trzy nowe pomadki z marki Essence. I są to pomadki, słuchajcie, Hydrating Nude. Jest to jakaś, widać, ewidentnie nowa kolekcja z marki Essence. Mamy odcienie trzysta jeden, trzysta dwa, trzysta trzy.
które też zaraz przetestujemy. Mają być nawilżające, co ja bardzo lubię, słuchajcie, bo teraz w tym sezonie, który się zbliża, jesień, zima, te usta nam się bardzo mocno przesuszają i ja lubię wtedy używać pomadek e, takich mocno nawilżających. Jeżeli będą miały ładne wykończenie i ładnie wyglądały, no to te pomadki kosztują mniej niż czternaście złotych, bo trzynaście z gro-, z groszami. Tu też Wam napiszę dokładną cenę. Zaczniemy sobie od konturówki i konturówek. Pokażę Wam na początek, jak one się prezentują, jak się prezentują na ustach, a później przejdziemy do pomadek. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od koloru... Jakiego koloru sobie zaczniemy? trzysta dwa. I jest to ten kolor. I on na swatchu, na dłoni prezentuje się tak, czyli mamy taki bardzo ładny nude z odrobiną różą, różu. A na ustach już Wam pokazuję, jak się prezentuje. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o, mm, o co? O jakość tych konturówek, to one nie są super miękkie, ale nie są też za twarde. Mi, słuchajcie, się bardzo dobrze nimi pracuje. Ja je naprawdę bardzo lubię. I zobaczcie, mam nadzieję, że w miarę równo te usta sobie obrysowałam i, napeł- i wypełniłam. To jest odcień trzysta dwa, jeśli chodzi o konturówkę, i prezentuje się tak, w ogóle bardzo mi się podoba, słuchajcie. On jest boski, bo to jest taki nude z taką odrobiną różu i to jest kolor, który ja na pewno będę często nosiła, bo ja się w takich kolorach po prostu bardzo, ale to bardzo dobrze czuję. I tak się zastanawiam, czy tutaj przypadkiem ten trzysta dwa, on nie będzie idealnie pasował do tej najjaśniejszej pomadki trzysta jeden, ale żeby nie mieszać, to zobaczymy później, najwyżej na koniec sobie coś tam zmieszamy, jak już będę wychodziła i miała, że tak powiem, ostateczny makijaż ust. Tak prezentuje się konturówka trzysta jeden. Wydaje mi się, że jest bardzo twarzowa i bardzo mi się podoba. Jest zdecydowanie najjaśniejszą z tych konturówek, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Dobra, zmywam tą konturówkę i lecimy dalej z kolejną. Kolejny odcień konturówki, który Wam pokażę, jest taki i to jest numerek trzysta trzy. Na swatchu ten trzysta trzy numerek będzie prezentował się tak. Bardziej różowy już, bardziej zdecydowany. I ma mniej zdecydowanie brązu w sobie, więc to jest taki bardziej już róż, jeśli miałabym powiedzieć i ocenić. I teraz nałóżmy na usta. Tak, słuchajcie, prezentuje się odcień trzysta trzy Delicate, tak? Delicate. I słuchajcie, on jest przepiękny, bo to jest mocniejszy róż. Tak patrzę, wiecie co, trochę w podgląd, czy nie przekłamuję koloru i trochę w lusterko, dlatego mi wzrok ucieka. To jest, słuchajcie, przepiękny róż. E, taki mocniejszy i słuchajcie też, nie wiem, czy zauważyliście, że on ma lekki taki połysk w sobie. Mm, daje taki, Lekki satynowy błysk. To nie jest błysk błyszczyka, to nie jest jakieś drobinki, nie, nie. Natomiast te usta takie wydają się być błyszczące. Przepiękny kolejny kolor i coś czuję, że też będę katowała tą konturówkę nawet samą. I w ogóle bardzo dobrze się czuję w tych kolorach, tych dwóch, które teraz Wam pokazałam. Mimo że wiecie, że jeśli chodzi o kolory nude, to ja mam dosyć duży problem, żeby znaleźć idealny, bo dużo jest dla mnie takich za mocno brązowych, za ciemnych, a te dwa boskie. Naprawdę. I to są konturówki za cztery złote, słuchajcie. Za cztery złote, a one wyglądają przepięknie. Dobra, ścieramy czterysta, może nie czterysta, trzysta trzy i malujemy się czterysta dwa. Ok, zmyte. Teraz czas na tą konturówkę, czyli najciemniejszą, najbardziej brązową, wydaje mi się. czterysta dwa odcień. Tak, i to będzie zdecydowanie najbardziej kolor nude, taki typowo wchodzący w brązobeże. Jak widzicie, tu w ogóle widzicie swatche tych trzech konturówek. I to będzie taki najbardziej jesienny kolor, mi się wydaje, chociaż tamte są dla mnie boskie. I czas teraz sobie sprawdzić, jak on będzie się prezentował na moich ustach. Boski. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Naprawdę przepiękny kolor. Kolejny, słuchajcie, powiem Wam szczerze, że kupując te konturówki i pomadki miałam taki, taką myśl, że trudno, bo to nie są do końca moje kolory, najwyżej je oddam koleżance, wiecie, ja sobie zastrugam, znaczy najpierw zdezynfekuję, później zastrugam porządnie tą konturówkę czy, czy pomadkę, powiedzmy, odetnę i po prostu pooddaję, ale ja nic nie oddam, bo zobaczcie, jaki to jest przepiękny kolor nude. Rzadko zdarzają się tak ładne kolory nude. Słuchajcie, ja nie wiem, który jest najładniejszy, szczerze mówiąc. E, jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to ten kolor ostatni, ten czterysta cztery, czterysta cztery, czterysta dwa. On na ustach u mnie prezentuje się jaśniej niż na swatchu. Mam nadzieję, że to widzicie. Nie jest wcale chyba najciemniejszy. Wydaje mi się, że najciemniejszy był ten trzysta trzy, ten taki najbardziej różowy. Ale jest przepiękny. Naprawdę wow, jestem zauroczona. Dawno mi się tak jakieś kolory pomadek nie podobały. W ogóle dajcie znać, która konturówka Wam się najbardziej podobała, ale ja na Waszym miejscu, jeżeli lubicie takie kolory, to kupiłabym sobie trzy, bo yy, no spójrzmy prawdzie w oczy, słuchajcie, no tutaj yy, za trzy konturówki zapłacicie dwanaście około złotych, więc yy, to jest cena nawet nie jednej innej konturówki. A macie trzy odcienie przepięknie się prezentujące i naprawdę dobrze utrzymujące się, bo ja w tych, w tych konturówkach dużo chodziłam, nie tych konkretnie kolorach, ale innych i one się naprawdę przepięknie utrzymują. Zmywamy i przechodzimy do gwiazdy programu, czyli Hydrating Nude, pomadek z Essence, ale powiem Wam, że szkoda mi się z tymi konturówkami żegnać, bo są, znaczy żegnać z ust. I nie wiem, czy nie wrócę do którejś um, za chwilę, jak przetestuję dla Was te pomadki, bo Wow, mega, bardzo mi się podobają. Konturówki zmyte i teraz czas na te pomadki nawilżające. Zaczniemy, słuchajcie, od tej um, najjaśniejszej, o tej, i to jest odcień trzysta jeden. Te Hydrating Nude pomadki. Szukałam ich opisu, słuchajcie, i znalazłam jedynie to, że to są pomadki zapewniające idealne nawilżenie przez cały dzień. I tyle. Więc nic więcej ciekawego Wam o nich nie powiem. Spójrzcie. Uuu, jaki piękny nude. Kolejny, słuchajcie, to będzie chyba naprawdę bardzo udany mój zakup. Zobaczcie, przepiękny nude, bardzo ładnie będzie pasował w sumie do wszystkich konturówek, ale um, on mi chyba będzie najbardziej pasował do tej jasnej konturówki, jeśli nie będę chciała uzyskać na przykład um, ciemniejszego obrysu ust, a jaśniejszego wypełnienia. Ale zobaczcie, no przepiękny, bardzo ładne wykończenie, typowo takie mm, błyszczące, ale takim, to nie jest drobina, tylko to widać jest nawilżenie. Zaraz zobaczymy, jak on będzie się prezentował na ustach, ale na razie wydaje się być piękny. To jest taki kolor, spójrzcie, który e, niektórzy będą mogli określać nawet korektorowym, wydaje mi się. Natomiast ja takie jasne kolory lubię i ja się w nich dobrze czuję. Boże, ona jest taka przyjemna, taka nawilżająca, bez problemu sunie po tych ustach. Ma ładny zapach. No to nie jest um, jakiś konkretny zapach. Jest zapach typowo pomadki, ale wiecie co, nie taki drażniący, nie mocny. Bardzo komfortowa, muszę Wam to przyznać. Naprawdę czuję się komfortowo w tej pomadce. Jest taka mocno nawilżająca i ma przepiękny kolor. Teraz jeszcze jestem ja opalona i trochę może być dla mnie za jasna na ten moment, ale jak ja trochę, wiecie, jeszcze tej opalenizny się pozbędę, to ona będzie przepięknie wyglądała. Albo będzie właśnie przepięknie wyglądała z trochę ciemniejszą konturówką. Boska. Tak się prezentuje. Mega jest komfortowa, naprawdę. Wiadomo, te pomadki nie będą super trwałe. To od razu się umówmy, bo wiadomo, takie pomadki nie są trwałe, one będą się zjadały, ale możemy je dokładać w ciągu dnia, jak się trochę zetrze, to bez problemu, bo to nie jest zastygająca matowa, że tam trzeba ją ścierać i dopiero dokładać. Więc jeżeli takie pomadki lubicie, szukaliście, to bomba, genialne. Wydają mi się po prostu genialne, a ten kolor jest przepiękny. Taki nude z odrobiną różu. Po tym najjaśniejszym kolorze czas na kolor środkowy i to będzie ten, czyli kolor trzysta dwa. I ten kolor już będzie takim kolorem, gdzie tu zrobić swatcha? Na dole Wam zrobię, żeby ładnie pokazać. Bardziej wpadającym w brąz.
O, zobacz, w sumie bardziej wpadający w brąz. Na pewno będzie ciemniejszy. Trochę bardziej wpada w jednak różowe tony niż w brąz, jeśli mam być szczera. Myślałam tak na początku, jak spojrzałam z, ta, z takiej perspektywy, że on jest bardziej brązowy, ale widzę, że pod światło on wydaje się być bardziej różowy. Spójrzcie, że on jest bardzo podobny do tej konturówki numer dwa, wydaje mi się. Ale będzie pasował znowu do dwójki i trójki bez problemu, nawet do tej pierwszej konturówki również. No boskie są te kolory jak na razie. Zaraz zobaczymy, jak on będzie prezentował się na ustach. To jest, spójrzcie, bardziej kolor moich ust, bo tamten był typowo od moich ust jaśniejszy, a ten taki jest idealnie, jeśli chodzi o ton w kolorze moich ust. I spójrzcie, kolejny przepiękny kolor, taki mega naturalny mój. Słuchajcie, będę nosić nude w tym roku, w tym sezonie, bo jest przepiękny. Kolejna pomadka, która jest przepiękna. Ten kolor jest obłędny i to w ogóle nie wygląda, te pomadki w ogóle nie wyglądają jak pomadki za trzynaście złotych. I w ogóle nie czuję, że one są za trzynaście złotych. No boskie. I zostaje nam ostatni kolor, trzysta trzy. Zobaczymy, czy będzie najciemniejszy i najbardziej brązowy. Uuu, ten to w ogóle nie... Wydaje się być ciemny. Ale też jest w różowe tony, widzicie? To nie jest taki typowo brązowy nude, taki różany nude. Ciemniejszy od dwójki, no od jedynki to zdecydowanie, tylko ta jedynka też widzicie, znaczy trzysta jeden, tak? trzysta jeden? trzysta jeden. E, ta pomadka, ona była też taka chłodniejsza. Te dwie to już są ciepłe pomadki moim zdaniem, a ta trój, trzysta trzy to już taka typowo em, najcieplejsza, ale bardzo ładna, też pasująca zarówno do konturówki drugiej i trzeciej, chociaż wydaje mi się, że nawet do tej dwójki ona będzie bardziej pasowała niż do tej mm, czterysta dwa. Ale dobra, sprawdźmy, jak ona będzie prezentować się na ustach. No będzie najciemniejsza, to na pewno, ale wydaje mi się, że też może być bardzo ładna. Najmniej ma moim zdaniem odcień nude u, nam, u mnie osobiście, bo ona już jest bardziej dla mnie różowa. Ale jest piękna, też jest piękna, natomiast e, chyba mi się najmniej podoba. Nie wiem, w sumie tak... Chociaż nie, no podoba mi się, też mi się bardzo podoba. Powiem Wam szczerze, że nie mam ulubionego koloru, chociaż bardzo mi się podoba ten kolor e, pierwszy i drugi. Ta trójka chyba najmniej, chociaż nie, no. Sama nie wiem, co mam Wam powiedzieć, który kolor mi się najbardziej podoba, bo nie wiem. Tak szczerze mówiąc, e, wszystkie są naprawdę bardzo ładne. Ta pomadka też jest przepiękna, ale ja chyba dzisiaj sobie postawię, słuchajcie, na połączenie na ustach i pokażę Wam takie jedno połączenie, Od razu podsumowując ten jakby test, pokaz, nie wiem jak to nazwać, ten film. Ja się chyba zdecyduję, słuchajcie, na takie ciekawe połączenie tej najciemniejszej, najbardziej brązowej konturówki z tą jedynką, jeśli chodzi o pomadkę. Więc zrobię to oczywiście poza kadrem, żeby tu było jak najszybciej. I wracam do Was, słuchajcie, z połączeniem. Nałożyłam sobie na początku tą konturówkę, o której Wam mówiłam, czterysta dwa i tą pomadkę trzysta jeden. I trochę brakowało mi tego, że one bardzo były jasne w stosunku do mnie. E, więc dołożyłam sobie, słuchajcie, na sam kontur, tu na dole i troszkę na górze, tej e, konturówki w odcieniu trzysta trzy, więc mam w sumie trzysta trzy konturówkę i czterysta dwa na ustach, a po, jeśli chodzi o pomadkę, to odcień trzysta jeden i wydaje mi się, że to naprawdę bardzo ładnie wyszło i taki dzisiaj będę sobie makijaż ust nosiła, bo bardzo mi się podoba. Podsumowując, słuchajcie, jestem niesamowicie zaskoczona, jak fajne produkty w super niskich cenach dorwałam. To, że Essence ma super produk-, ma dużo fajnych produktów, super produkty i te ceny są bardzo małe w stosunku do jakości, to wiedziałam nie od dzisiaj. Bardzo lubię ich te błyszczyki Juicy Bomb, e, kiedyś miałam jeszcze kilka innych ulubieńców, lubię ich, słuchajcie, kredki do linii wodnej, bardzo lubię od nich maskarę. Wiele rzeczy mają bardzo, bardzo fajnych i w niskich cenach. W ogóle dajcie znać, czy chcieli, chcielibyście na przykład cały test marki Essence, że kupiłabym prawie do wsz-, czy cały make-up, czy część produktów po prostu, czy jakieś nowości, czy nawet rzeczy, które w tych szafach są i zobaczymy, czy są fajne, czy nie. E, ale jeśli chodzi o te pomadki i w ogóle produkty do ust, no to są super. Spójrzcie, jak te kolory się prezentują. One są naprawdę przepięknymi kolorami. Mam nadzieję, że tutaj Wam pomogłam nawet w doborze tych kolorów, bo wiadomo, są testery, ale nie zawsze, nie zawsze są. Czasami te testery są już zużyte, a czasami po prostu chcielibyśmy zobaczyć, jak na ustach prezentują się te kolory. To mam nadzieję, że ten film Wam pomógł albo Was zainspirował do tego, żeby przejść się do tej szafy i zobaczyć, czy zamówić online sobie jakiś kolor. Bo też nie zawsze mamy czas po prostu chodzić po sklepach. A na stronie internetowej te kolory zawsze trochę są bardziej przekłamane. Jeżeli chodzi o te pomadki, ja jestem zakochana i w efekcie, jaki dają na ustach, takiego właśnie naturalnego błysku, połysku, to nie są matowe pomadki, więc jeżeli takich nie lubicie, no to nie, ale to są typowe, przepiękne, kremowe pomadki w bardzo niskiej cenie i w cudownych kolorach. No powiem Wam szczerze, że rzadko się zdarza tak, że wszystkie kolory nude mi się podobają, a tu mi się podobają. Jeśli chodzi o konturówki, to tu nie byłam zaskoczona, bo przypuszczałam, że one będą równie dobre jak te konturówki, które mam e, ogólnie u siebie, a mam ich całkiem sporo, innych, w innych odcieniach, w innych kolorach i ja je bardzo lubię i naprawdę bardzo często używam. Więc tutaj nie było to dla mnie zaskoczeniem, ale naprawdę uważam, że jest to E, super opcja. I jeśli chodzi o konturówki, to naprawdę bardzo Wam polecam. Dajcie znać, jak taki film Wam się podobał, czy czasami chcielibyście przegląd takich właśnie produktów, na przykład do ust, tak, całych kolekcji. Jeżeli tak, to będę, postaram się coś takiego raz na jakiś czas dla Was nagrywać. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło i oczywiście komentujcie, który kolor Wam się najbardziej podobał. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Do zobaczenia, pa pa!